No, witam wszystkich. Chcę Wam dzisiaj pokazać mój nowy nabytek. Chyba wszystkim dobrze znany subwoofer car audio marki Soling, model C P sto dwadzieścia trzy. Powiem Wam, że ten z pozoru niewielki subek robi naprawdę, y, dużo lepsze, y, wrażenie wizualne, jeżeli mamy go tuż przed oczami, niż właśnie na, na monitorze komputera. Samo zawieszenie głośnika jest cholernie twarde, naprawdę, y, membrana również. W ogóle ręką, jeżeli byśmy chcieli ją poruszyć, jest to bardzo ciężkie, bardzo. Jeszcze się nie spotkałem z tak twardo zawieszonym głośnikiem. Y, był już on w aucie, w bagażniku, y, zasilany Sonym. Dostał sto dwadzieścia watów R M S i powiem Wam, że znacznie, ale to znacznie za mało na, na, na ten głośnik. Ledwo, Sony go ledwo porusza po prostu. Można powiedzieć, że go smyra. W niedługim czasie postaram dokupić do niego jakiś, postaram się dokupić do niego jakiś sensowny wzmacniacz samochodowy. No i porządnie go zasilić, zobaczyć, jaki doda efekt. No, trochę pobawimy się w car audio. Zobaczymy, jak to wszystko będzie grać. Już pod Sonym jest dobrze, ale czuć, czuć zdecydowanie, że brakuje mocy. sto dwadzieścia R M S to zdecydowanie za mało na ten głośnik, zdecydowanie mało. No, na razie chyba tyle, nie ma tu za bardzo więcej co pokazywać. Będę go jeszcze chyba musiał rozkręcić, bo korci mnie, żeby zajrzeć do środka, jak on wygląda właśnie wewnątrz, sam układ magnetyczny. No ale to chyba nie dziś już. Poczekam na ładniejszą pogodę, żeby było słoneczko. Wtedy nakręcimy film właśnie, jak go rozbiorę. No i żeby było właśnie dobre oświetlenie, żeby wszystko było dobrze widać, bo dzisiaj za oknem znowu pochmurno. No to tyle. Na razie.